Wersja mini, wersja maxi.
Still feels like a first night together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. No one can better this. Still holding on, you're still the one. First time our eyes met, same feeling I get.
Fajnie, co?
Only feels much stronger. Wanna love you longer. And you still turn the fire on. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever want.
Zasłuchali się. A może by się do pracy wzięli trochę?
Fajne ma tą chrypę, ma fajną.
Mareczku, no.
So if you love me a little more than I should, please forgive me.
No, Marek, ja wiem, że to nie jest po polsku, ale masz rockowy głos. Chłopie.
I can't stop loving you.
On zdaje się kompletnie nie wierzy, w co się stało.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, buntowniku. Jak masz na imię?
Marcin Nawrocki.
Marcin, bardzo fajnie to zaśpiewałeś, naprawdę. I ja cały czas patrzyłam na Marka, żeby się odwrócił. Mówię, Marek, bierz go, bo on jest dla ciebie.
Ty już nie bądź taka wiesz, uczynna.
<laughs> Dlaczego? Jestem dobra dziewczyna.
Ja zawsze biorę to, co chcę, sam.
Och, już tak nie przesadzaj. Czasem ktoś ci pomaga w braniu czegoś dobrego. Już nie bądź taki samolubny.
Patrz, jaka filantropka oddała mi wspaniałego Marcina.
No jestem filantropem. O co ci chodzi?
Dziękuję ci, kochanie.
Ja ci go daję. Daję ci Marcina.
Marku, zostało ci podane.
Czekaj, czekaj, bo chłopaki się odwrócili.
No właśnie, my też Marcina Nawrockiego chcemy. No. Marcin Nawrocki śpiewa bardzo ładnie. Marcin Nawrocki ma bardzo fajną chrypę i Marcin Nawrocki dobrze wie, co schrzanił.
Dokładnie.
<laughs> Trochę wie.
Mniej więcej cały kawałek.
Marcin Nawrocki ma przede wszystkim fajny charakter.
Nie, nie było tak źle, nie było źle. Naprawdę.
Nie no, no, bywało lepiej, ale gorzej też bywało, uwierzcie mi.
Nie, w ogóle nie przejmuj się, jesteś absolutnie do naszej drużyny, nie?
Do naszej?
No.
Dobra, wchodź.
Dobra. <laughs> Postanowione, stary.
Usłyszałem, że jesteś rock'n'rollowiec.
No właśnie ja tego rock'n'rolla nie słyszałam.
Tylko trzeba trochę przyspieszyć. A ja troszkę słyszałem, wiesz, po prostu to jest taki numer w takim tempie, wiesz.
No może tak.
A co ty lubisz śpiewać?
A właśnie,
Właśnie, co śpiewasz?
Co ty śpiewasz?
Generalnie ja się czuję rockmanem.
A no widzisz.
Ale sporo ludzi, na przykład moja nauczycielka zawsze mi wciska jakiegoś na przykład Bruno Marsa, takie rzeczy, bo ona twierdzi, że ja w takich rzeczach brzmię najlepiej, nie? Z czym nigdy się z nią nie zgodzę.
Ale ty nie powinieneś pozwolić
A zaśpiewaj,
Co ty lubisz śpiewać?
sobie nic grać, tak.
kochany, coś, co ty czujesz najlepiej. Jakiś fragment, co ci przyjdzie do głowy.
Taka kapela.
Tato będzie śpiewał sam, z głowy.
And be a simple kind of man, or be someone you love and understand.
Nie, mi się tam podoba.
Yeah!
Już wiemy o tobie więcej. Już wiemy o tobie więcej.
To ja powiem dwa słowa w końcu.
No to tak generalnie są moje klimaty bardziej.
No to słuchaj, u mnie będziesz mógł siebie tak wydrzeć.
Ja od początku polubiłem
Tak.
Lepiej do mnie chodź.
twoją barwę i wcale rock'n'rolla tu nie brakuje. Lubię takie głosy, które chrypią, skrzypią, jak stara pralka, więc nie będę cię naoliwiać, śpiewaj po swojemu.
No tak, ale dacie mu piosenkę z chrząkaniem, a nie z chrypieniem. I potupywaniem.
To już jest ten moment, w którym...
To już zwał jak zwał, no ważne, że działa.
Słuchaj, wobec tego odchrząknij i wybierz.
Dobra, no cóż, jest 2 na 1, także...
Ja cię zapraszam, chłopie.
Niestety, ale wybieram Marka.
To i tak wygrałeś.